W Redzikowie na Pomorzu otwarta została baza amerykańskiej tarczy antyrakietowej. Jej zadaniem będzie przede wszystkim ochrona Stanów Zjednoczonych przed rakietami balistycznymi, ale jak podkreślił prezydent Andrzej Duda, to będzie amerykańska baza rakietowa, w której będą amerykańskie tajemnice wojskowe, w której będą jedne z największych sekretów Stanów Zjednoczonych i której Stany Zjednoczone będą strzegły. Trzeba dodać, że od dzisiaj świat będzie jasno wiedzieć, że Polska nie jest rosyjską strefą wpływów. Baza w Redzikowie na Pomorzu powstała przy zmieniających się rządach w Stanach Zjednoczonych i w Polsce, co oznacza, że jest pomnikiem nie tylko sojuszu polsko-amerykańskiego, ale także sojuszu polsko-polskiego, podkreślił szef MSZ Radosław Sikorski. Rosja znowu najeżdża swojego sąsiada, więc ta polska jedność, wbrew podziałom politycznym, jest tym ważniejsza, dodał minister. Zaznaczył, że obecna wersja bazy może chronić nie tylko terytorium USA, ale także terytorium Europy, w tym Polski.